Dzień dobry, witam serdecznie. Robimy największą kanapkę e-vive.
Tak.
Z czym będzie ta kanapka?
Y, Jedna będzie z pastą jajeczną, taką lekką pastą akurat na takie ciepłe, słoneczne dni. Druga będzie z fasolą korczyńską, tak?
To ja już coś powiem.
To już pani.
Dwie, d- d- dwie gospodynie z e, świętokrzyskie, które wiedzą, jak zrobić najlepsze kanapki na świecie, kanapkę e-vive.
Witam serdecznie. Moje nazwisko Guz Zofia i prowadzę gospodarstwo agroturystyczne na terenie powiatu buskiego i dzisiejsza kanapka, która będzie pokryta farszem, jest to perła ponidziańska z dwa tysiące czwartego roku, Jaś Fasola. Drodzy Państwo, może nie do końca zdajemy sobie sprawę, jaki to jest produkt właśnie fasola korczyńska, Jaś Fasola. Jest to produkt, który w siedemnastym wieku do nas przybył i przyjął się bardzo pozytywnie na terenie Polski, jak i innych krajów europejskich. Krzysztof Kolumb go sprowadził na nasze ziemię i do dzisiaj jest uprawiany na terenie Ponidzia, bo obszar, który właśnie obejmuje uprawa tego fasola, jest to obszar ponidziański.
Dziękujemy bardzo za wyczerpującą odpowiedź a propos e, pasty, która tu jest. A jaką długość będzie miała e, owa kanapka e-vive?
No z tego co wiem, to będziemy do skutku smarować, aż nam braknie produktów, a przewidujemy około osiemdziesięciu metrów.
Ja myślałem, że już ona dociągnie aż do Warszawy. Kielce, Warszawa, najdłuższa kanapka e-vive. Myślałem, że tak będzie, ale myślę, że postaramy się, żeby była jak najlepsza. Ona jeszcze będzie posmarowana nie, nie dość, że pięknymi e, pastami, to jeszcze będzie posypana szeregiem ziół, tak?
Y, Tak, głównie, szczy- głównie szczypiorek, który jest no, najpospolitszym u nas w ogródkach, zdrowy. Akurat bardzo ładnie się komponuje z jedną pastą i z drugą.
No to pięknie, to gratuluję. Słuchajcie, jeszcze do was wrócę. E, Zapraszam wszystkich do degustacji kanapki e-vive, najdłuższej kanapki.